Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie znaki zodiaku z trygonu Ziemi, czyli panny, byki i koziorożce. To będzie czytanie dotyczące kart dnia na dzień 11 stycznia i 12 stycznia 2019 roku. Na 11 stycznia, moi drodzy, macie Królową Buław, na 12 stycznia Trójkę Mieczy. Cóż tu się będzie działo? No, jest dużo działania i też troszeczkę jakichś rozczarowań się szykuje tutaj na te dni. Królowa Buław. Królowa Buław na 11 stycznia przede wszystkim zapowiada, że to będzie dla Was energiczny dzień. Prawdopodobnie tu się będzie dużo działo. Możecie się intensywnie przemieszczać albo mieć dużo kontaktów z ludźmi, na przykład jakaś taka właśnie szeroka komunikacja, albo Wy będziecie wreszcie chcieli gdzieś podjąć jakąś inicjatywę w działaniu. Czegokolwiek by to nie dotyczyło, jeżeli czekaliście z jakimś działaniem długo na przykład, bo no to jest trygon Ziemi, czyli Wy jesteście takimi raczej z natury takimi statecznymi znakami, czyli osobami, które lubią mieć wszystko dobrze przemyślane, zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. No broń Boże, to <laughs> Królowa Buław to nie jest tutaj waszą energią. To jest coś zupełnie przeciwnego, bo ona mówi właśnie o spontaniczności, o takim ogniu, a u Was to jest zawsze raczej planowanie, takie spokojne, żeby mieć zawsze jakąś alternatywę, żeby mieć plan B, żeby mieć jakieś poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. A tutaj ruszycie, moi drodzy, z siłą ognia po jakąś swoją sprawę, po jakąś rzecz. To może być tak, że po prostu będziecie mieć dużo sprawunków do pozałatwiania w tym dniu, no i tak się jakoś zmobilizujecie, że w trymiga to wszystko załatwicie. Po prostu może sami nawet będziecie zdziwieni, że tak wam to szybko, energicznie poszło. Bo może tak również być. Może to tutaj znamionować jakieś płomienne romanse, albo na przykład to, że będziecie powiedzmy obiektem jakichś adoracji, jakichś takich powłóczystych spojrzeń. No bo Królowa Buław to jest kobieta bardzo atrakcyjna, bardzo seksowna, bardzo taka temperamentna i znająca swoją wartość, czyli będziecie tutaj bardzo atrakcyjni dla otoczenia, nie tylko panie, ale panowie również, bo Królowa Buław wcale nie musi oznaczać tylko i wyłącznie kobiet. Także może to tutaj zapowiadać jakieś płomienne romanse. No w stałych związkach możecie tutaj troszeczkę inicjatywą się wykazać, też będzie się coś działo, jakiś ruch, działanie, właśnie inicjatywa. Nie będzie takiej stagnacji, powiedziałabym. W sprawach pracowniczych będziecie tutaj podejmować wiele wyzwań. Możecie po prostu w tym dniu tak wykonywać swoje obowiązki z prędkością światła. Tak robota będzie Wam się paliła w rękach prawdopodobnie. Być może będziecie tutaj walczyć o na przykład jakiś awans, więc będziecie chcieli się pokazać jak najlepiej w oczach szefa czy szefowej. Ale ta Królowa Buław to też może właśnie waszego przełożonego bezpośredniego oznaczać. Czyli to będzie taka osoba też bardzo taka dynamiczna, żywa, której wszędzie pełno.
To będzie taki szef, który jest dobrym strategiem, dobry jest w zarządzaniu kadrą ludzką, ale też potrafi zdopingować, zmotywować do pracy, no i też niestety potrafi zrobić awanturę, jeśli trzeba, <laughs> bo może być ta osoba taka porywcza, gwałtowna. Jeżeli tu nie będzie chodziło o związki zawodowe, tylko bardziej na przykład o charakterze prywatnym, czy to rodzinnym, czy jakieś ewentualnie otoczenie, powiedzmy przyjaciół, znajomych, no to też może być to jakaś energiczna osoba z trygonu ognia, czyli jeżeli macie w swoim otoczeniu jakiegoś zodiakalnego barana, lwa bądź strzelca, to te osoby mogą w dzisiejszym dniu odegrać po prostu dużą rolę w waszym życiu. Jeżeli chodzi o trójkę mieczy, czyli 12 stycznia, no tutaj to jest zgoła inny dzień, bo tu będzie jakieś rozczarowanie, jakiś smutek z czymś związany, z tym, że sytuacja no jakaś po prostu nie będzie odpowiadała waszym oczekiwaniom. Być może poczujecie się tutaj czymś rozczarowani, może partner jakoś was rozczaruje, może gdzieś do jakiejś kłótni dojdzie, gdzie po prostu no, zrobi wam się przykro z tego powodu, może jakieś raniące słowa też padną, może po prostu jesteście smutni z powodu rozłąki, z powodu jakiejś takiej przymusowej separacji, że na przykład partner musiał gdzieś po prostu wyjechać, no i wy tęsknicie i w związku z tym jest wam smutno, wpadacie tu w jakiś taki gorszy nastrój tego dnia. No jeżeli jesteście singlami, no to może tutaj akurat was dopadnie taka troszeczkę gorycz samotności, że zaczniecie właśnie akurat to rozkminiać, jak to się mówi, analizować, no i po prostu taki gorszy nastrój wam się rzuci, jak gdyby. No w pracy to też może być dzień takich rozczarowań, czyli tutaj no, jak się o coś staraliście, to te wasze poczynania niekoniecznie mogą spotkać się z entuzjazmem czy z jakąś aprobatą. Nie do końca może wam też powychodzić wszystko tak, jak wy byście to sobie zaplanowali, jakbyście chcieli. No mogą tutaj być jakieś właśnie takie drobne rozczarowania, coś, co po prostu spowoduje u was jakiś taki spadek nastroju. Może to też tak być, że właśnie ta królowa buław tutaj się przyczyni do tego, że nawet potoczy się jakaś łza. Może to na przykład będzie na zasadzie takiej, że właśnie na gruncie zawodowym, jeżeli to będzie oznaczało waszą szefową, tudzież szefa, no to może jakaś reprymenda po prostu, jakieś takie wybuchowe bardziej zachowanie, jakaś awantura w pracy, która spowoduje u was no taki gorszy nastrój, jakiś taki właśnie rozczarowaniowy, albo też po prostu no, spodziewaliście się tutaj awansu, bo dnia poprzedniego podjęliście wszelkie działania, wszelkie kroki ku temu, byliście energiczni, myśleliście, że po prostu taka postawa spotka się właśnie z jakimś profitem, z jakimś wynagrodzeniem, no ale tu się okazuje, że na przykład no, Wasza praca może i została w jakiś tam sposób doceniona, no ale nie tak, jakbyście chcieli, czyli nie ma tego upragnionego awansu, nie ma tej upragnionej podwyżki. No chociaż daliście z siebie wszystko, no to jednak nie wyszło tak, jak chcieliście, no i już jest pewnego rodzaju rozczarowanie. Czyli to są wszelkiego rodzaju sytuacje, gdzie po prostu nasze oczekiwania były inne, a rzeczywistość okazała się nieco inna niż nam się wydawało pierwotnie. Czyli choć realnie mogliśmy nie ponieść żadnych strat, no to utraciliśmy coś, co mogłoby być naszą potencjalną korzyścią, więc też niestety mamy z tego tytułu jakiś gorszy nastrój, jakoś to przeżywamy. No ale pamiętajcie, że tego typu stany też są przejściowe i to, co dzisiaj jest porażką, jutro można na przykład spróbować przekuć w sukces. Trzeba się po prostu uczyć na swoich błędach. Jak się już mleko rozlało, no to też jakby przejść nad tym do porządku dziennego i po prostu żyć dalej. No takie jest życie niestety. Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, królowa buław to są stany zapalne jakieś, głównie w obrębie głowy, no może szyi ewentualnie, czyli powiedziałabym sprawy z zębami związane czy z dziąsłami, ewentualnie zatoki mogą tutaj się rzucić, może to być ewentualnie jeszcze jakiś tam problem z węzłami chłonnymi. Natomiast jeżeli chodzi o trójkę mieczy, no to głównie to są problemy trawienne związane z oddychaniem, układem oddechowym, ogólnie płucami. Czasem trójka mieczy może też na jakieś nowotwory wskazywać, no ale tutaj wiecie, jeżeli nic Wam nie dolega, po prostu się tym nie przejmujcie. Natomiast pamiętajcie też, że jeżeli po prostu cierpicie na jakieś dolegliwości, to nie diagnozujcie się, broń Boże, sami, tylko zamiast gdzieś tam sięgać, szukać w internecie, co Wam ewentualnie może dolegać i później sobie wymyślacie na podstawie tam opisanych objawów, które tak naprawdę pasują do 90% różnych chorób, wymyślacie sobie, że macie to czy tamto, no i później żyjecie cali w strachu. W takich sytuacjach, moi drodzy, jak coś się dzieje, to pamiętajcie, że pierwsze co, to powinniście się udać tutaj do lekarza i dopiero wtedy będziecie wiedzieli, co Wam tak naprawdę dolega. Także nie diagnozować się samemu, bo to nigdy przeważnie nie wychodzi na dobre. Jeżeli nie jesteście lekarzami, no to wiadomo, no taka sprawa jak wasze zdrowie, czyli sprawa wagi państwowej, to powinna zostać oddana jednak w ręce specjalistów, moi drodzy. Mam nadzieję, że dla Was te dwa dni jednak nie będą tak gwałtowne i tak przykre, zwłaszcza ten drugi dzień, jak tutaj się to rysuje, że mimo wszystko wyjdziecie z tego obronną ręką i że znajdziecie w tych dniach jakieś pozytywy. Ja Wam tego z całego serca życzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie filmu. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia i do usłyszenia, moi drodzy.